Cześć, witamy na kanale Dzieciaki w Ogrodzie. Dziś będziemy siać ogórki.
Dzisiaj będziemy siać ogórki. Mm, Tutaj mamy odmiany. To jest odmiana tam, y, to jest ogórek y, sałatkowy krzaczasty. No chyba będziemy go używać do kiszenia.
<laughs>
Tu jest y, lokata F jeden, ogórek gruntowy, a tu
A to?
I oktopus.
jest o, oktopus.
Ten Olek jest inny, bo to jest krzaczasty, a te będą się pnęły, tak?
Y, tak, i jeszcze tutaj mam drugie pudełko oktopusa. A co bardzo ważne, to robię po trzy dołki do y, każdej, y, jakby tak wielodoniczki, do, jed-, do jednej doniczki takiej małej.
O, Olek, ja ci przerwę, bo y, chyba wolisz tak robić niż prosto do gruntu, nie? Bo w gruncie to nam się źle chyba wychodziło, nie?
Mhm. Y, tak, i ta rozsada chyba zostanie na dworze. Jeszcze do tych, y, wracając do tych trzech y, dziurek, to nie robię tak, że później y, będę wyrywał y, te, które są no, słabsze i zostawiał te, które są najlepsze, tylko właśnie je zostawię i y, właśnie to powinno się zostawić, wtedy ładnie y, rosną.
Tak.
Y, mamy tutaj przygotowane trzy takie wielodoniczki, bo ja mam w planie aż dziesięć metrów zrobić, chociaż jak zobaczyłem, jak mało jest y, w jednej takiej, w jednym opakowaniu nasion, no to nie wiem, czy nam starczy.
To jak będzie za mało, to najwyżej po dwa do tego puścisz, nie? Ten na razie rób po trzy, a w tych chyba Olek jest więcej, wiesz co?
Mi.
Ale to zobaczymy. Iga, Olek mają, to dalej Iguś.
Hop.
Olek zrobił trzy, te, nie?
Hop. I hop.
To Iga idziesz w tą stronę, nie? Żebyś nie zapomniała.
I hop.
Też nie wszystkie wzejdą, ale to właśnie powinno być tak po trzy.
I to było, Olek, chyba fajne, że w tamtym roku zrobiliśmy w gruncie, zasialiśmy ogóreczki, nie? Plus jeszcze w tych wielodoniczkach. I mimo, że ta wielodoniczka była na dworze, to w wielodoniczce wszystko powschodziło, a w, gru- a w gruncie nie chciało.
A pamiętam, że w gruncie nam w ogóle nie wzeszło.
Albo bardzo późno i było jakieś takie...
A nie, chyba nawet za wcześnie chyba sadziliśmy. Bo teraz mamy już początek maja.
Czekaj.
Mieliśmy sadzić trochę wcześniej, ale wyszło jak wyszło i przynajmniej, i przynajmniej teraz y, już będzie mogła zostać na dworze, bo jakbyśmy y, siali w połowie kwietnia do wielodoniczek, to by musiała rozsada zostać w domu.
<laughs> Iga się pogubiła. No chyba, że przyjdzie jakaś zimna noc, to wciągniemy do domu, nie? Albo do garażu.
Tak, ale teraz póki jest już tak ciepło i, i siejemy na dworze, to wtedy najlepiej zostawić i one już będą przyzwyczajone y, do, takiej, do takich temperatur i na, będą na to już lepiej reagować.
Hopsia.
I jak y, na przykład y, jak będzie jakaś mocna zimna noc, to nie zareagują na to aż tak mocno, jakby były na przykład cały czas y, w pomieszczeniu.
Hop. Hop. Tak, tak.
No działaj, działaj, Iga.
Tu, ale mm, będzie musiał ktoś jeszcze tutaj jedno wsadzić.
Dobrze, no rzuć, ja ci zaraz dam następne.
Tak.
Tutaj cały czas jedziecie Octopusa.
Daj mi
No, uważaj, na, łap, na łapkę wsypujemy.
dużo. A tak.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, przechy- wyprostuj rączkę, wyprostuj.
I to chyba wszystko.
Upadło mi.
No,
Nie, jeszcze nie.
no ale dobra, no już Igusia ten.
A tutaj powsadzaliście?
To już wszystko. Dziękuję za uwagę.
A tutaj powsadzaliście? Nie.